Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Jesteśmy w miejscowości Koziegłówki na wspólnym gołębniku. Akurat zastaliśmy gołębie, które są wypuszczone teraz yy, poza. Tutaj sobie oblatują wokół gołębników, a akurat teraz sobie tutaj chodzą po trawie. Tutaj widzimy, siedzi część na dachu. One yy, zakończyły chyba latać już tutaj, ale za chwilkę może tutaj koledzy, którzy tutaj są, powiedzą nam coś więcej. Tymczasem popatrzmy, jak tutaj gołębie sobie yy, dzisiaj spędzają czas, można tak powiedzieć. O, tutaj widzimy całe stado. Tu kolegę Grzegorza, który tutaj pilnuje ich. Także zobaczmy, tak to wygląda. One się chyba zaraz poderwą. Grzegorz, ty je poderwiesz jeszcze do góry? Poderwie się do góry jeszcze?
Tak, można, nie?
Dobrze, to zaraz zobaczymy sobie, jak one tutaj będą krążyć wokół gołębnika, nad gołębnikiem. O, o, widzimy, właśnie się wzbijają. O, widzimy, to stado wystartowało. Tylko słychać szum skrzydeł. To są wszystkie, które są? Chyba jeszcze nie.
No pra- wszystkie. Chyba że jakaś grupka mała gdzieś tam się zawierusza.
Aha, grupa jeszcze jakaś gdzieś. Dobrze.
Ale prawie wszystkie.
Tu leniuchy siedzą sobie na wlocie. A jedno to duże stado, widzimy, jeszcze to już się podzieliły na kilka mniejszych. I sobie po prostu te gołębie teraz tutaj latają. Także tak wygląda tutaj oblot na wspólnym gołębniku Koziegłówki. Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Widzieliśmy wcześniej, jak tutaj na Koziegłówkach latały gołębie. Pokazywałem, akurat czekając na Artura. Teraz już się zjawił tutaj organizator tego wspólnego gołębnika, kolega Artur Pawelec. Widzimy te gołębie tutaj, o, nad nim latają. One są tutaj, tak jak mówiliśmy, na takim treningu wokół gołębnika, co, który mają wykonywany codziennie, tak?
Tak jest, tak.
Dobrze. To zobaczmy.
Mamy...
Te gołębie, część już siedzi na wlotach, czekają na wejście, ale mówię więcej nam powie już tutaj kolega Artur, proszę.
Witam serdecznie kolegów hodowców. Tak jak Krzysztof powiedział, jesteśmy na wspólnym gołębniku W G Koziegłówki. Mamy dzisiaj środę, szóstego sierpnia. Mamy przygotowa- dzisiaj, dzisiaj mamy przygotowanie do, trening- do lotu treningowego, który się będzie, odbędzie w dniu jutrzejszym z miejscowości Panki. To jest około czterdzieści pięć kilometrów. Co mogę więcej powiedzieć? No, chciałbym tutaj kolegów może przeprosić, że nie dawaliśmy wcześniej po prostu tutaj znaku życia, co się tutaj dzieje, ponieważ tak jak kiedyś nagraliśmy film, też czasowo po prostu Krzysztof tu nie wyrabiał, bo miał inne zajęcia związane z innymi gołębnikami. Teraz już się trochę obrobił, więc po prostu skupiliśmy się tutaj na naszym gołębniku.
Chciałbym tutaj też wytłumaczyć kolegom hodowcom, że po prostu niepotrzebnie się niektórzy denerwują, ponieważ tak jak już mówiłem telefonicznie, nasz wspólny gołębnik był najpóźniej zrobiony, gołębie były najpóźniej przyjmowane i te gołębie też trochę musiały, że tak powiem, dojrzeć do tego, żeby brały udział w tych lotach próbnych i po prostu, i, i po prostu żeby wracały fajnie do domu. Co jeszcze bym nadmienił? Nadmieniłbym, że właśnie zrobiliśmy dwa loty takie krótkie. Jeden lot to był na pięć, na trzy kilometry, to było takie obeznanie terenu bez zegara. Gołębie siedziały całą, no, całą noc w kabinie. Później powtórzyliśmy następny lot, to też był lot na obeznanie terenu, około ośmiu kilometrów, też gołębie siedziały całą noc w kabinie, żeby się przyzwyczaiły. Także po prostu nie ma tutaj żadnych, że tak powiem, sytuacji, które nie miałyby po prostu, nie byłyby jakąś tam chronologią działania. Wszystko jest tutaj zaplanowane, dlatego nie robiliśmy tego na zegar, ponieważ nie było takiej potrzeby. Teraz będziemy właśnie mieli lot panki, jutro około...
Będziemy oglądać mogli.
Tak jest, tak będziemy mogli tutaj oglądać.
Ja też powiem, o co chodzi, bo tutaj też problem jest troszeczkę, jeżeli chodzi o instalację, gdyż tutaj nie ma prądu takiego, który jest doprowadzony w sposób ciągły. My musimy to korzystać i z agregatu, i z własnych przetwornic i w związku z tym właśnie staramy się też tutaj ten prąd niejako oszczędzać, ale teraz już mamy to, także teraz loty od dzisiaj już listę obecności loty będzie można po prostu oglądać. Jeszcze dzień, dwa i wszystko koledzy będą wszystko widzieli.
Także, także, także dokładnie. Także ten, ten ważny lot właśnie, który się odbędzie jutro, to jest lot właśnie, że tak powiem, z miejscowości Panki, czterdzieści pięć kilometrów. Jeszcze raz powtórzę, jest to lot treningowy. Tutaj Krzysztof może pokaże gołębie.
O, zobaczcie. O, poderwały się akurat.
Gołębie są w zdrowiu, tak jest.
O, pięknie.
Na, na wspólnym gołębniku mamy tutaj około ponad tysiąc gołębi. Po prostu na razie nam, że tak powiem, odpukać bardzo mało zginęło. Wiadomo, przy oblotach część się, jakieś tam kilkanaście gołębi się straciło. Także po prostu no, będzie to wszystko tutaj pokazane na, na liście. Myślę, myślę, że hodowcy tutaj wszyscy będą widzieli, kto jakie ma gołąbki, także proszę, proszę sobie zobaczyć.
Tutaj też widzę jeszcze, że o, gołębie sobie tutaj, one za chwilę już chcą wchodzić, będą wchodziły. Będziemy właśnie tutaj sobie rejestrować.
Może podejdźmy bliżej.
Podejdźmy bliżej, też zobaczmy. O,
Także jak koledzy, jak koledzy hodowcy by zobaczyli, gołębie są w zdrowiu, zresztą to widać po gołębiach, utrzymujemy, staramy się tutaj, żeby, żeby po prostu to zdrowie było utrzymywane na bieżąco. Korzystamy też tutaj z preparatów różnych, zaraz tutaj pokażemy z jakich, żeby hodowcy mieli po prostu świadomość.
to może przejdziemy do preparatów, co?
Tak, może jeszcze, może tutaj by się jeszcze gołąbki sfilmował.
Aha.
Jak, jak te po prostu gołąbki wyglądają.
Pokażmy. Podejdę bliżej, może nie uciekną. O, są tutaj gołębie, widzimy. O, tak tutaj one sobie dzisiaj na tym porannym treningu wyglądają. A przejdziemy może teraz tutaj, bo kolega chciał pokazać nam preparaty, które tutaj używa.
<coughs> Tak. Właśnie tutaj, jeżeli, jeżeli właśnie chodzi tutaj, chciałbym też pokazać kolegom, jakich preparatów używamy, że po prostu tego, te gołębie dlatego, dlatego po prostu utrzymujemy tutaj w zdrowiu.
Podejdź bliżej może wtedy.
Na, najważniejszą taką może mieszanką na, to mamy na przykład miks warzywny. Miks warzywny, są to sproszkowane warzywa, gołąbki to dostają samemu, nawet można spróbować. To są, to są bardzo dobre warzywa.
Drugim takim preparatem, który te gołębie dostają na karmę z tym miksem, to jest usnea barabata. To jest po prostu wyciąg z, no nie, bo to ja sobie załatwiłem sam, to jest, to jest usnea barabata, to jest po prostu, nie, nie, to jest, to jest usnea, z której się produkuje właśnie wyciągi.
Co to jest? Bo tu widzę, etykiety nie masz na tym opakowaniu. To jest herbata jakaś? Co to jest? To jest jak Usnea Gold, co ma...
No znaczy na przykład są usnea tam z Baksa, czy usnea z Brokampa, czy inne, to po prostu oni z tego po prostu wytwarzają tą usneę.
Aha.
To jest po prostu stuprocentowe, naturalne, jest to zdrowe, nie ma żadnych konserwantów, jakby tak dłużej to pozostawił na słońcu, czy otwarte, to wtedy się na tym robi pleśń, bo zachodzi w reakcję, dlatego to trzeba trzymać w lodówce. Ja mam dostęp do różnych preparatów, dlatego z tego korzystam. Także to jest preparat, który działa i na drogi oddechowe, działa na układ pokarmowy też bardzo dobrze, także, także dobrze wygląda.
O, tutaj co mamy?
Preparatem, preparatem, który tutaj zapobiegawczo dajemy, to mamy cztery w jednym i tą kurację żeśmy robili około gdzieś miesiąc temu.
Tak. Aha.
Na razie nasze gołąbki nie wymagają jakiejś tutaj um, wielkiej medycyny, bo staramy się po prostu stosować preparaty naturalne. Wiadomo, że szczepienia były bardzo ważne, wiadomo, że trzeba podać preparaty na żółty guzek, wiadomo, że na drogi oddechowe zaszczepiliśmy tutaj, to jak mówiłem, szczepionkami, które przywiozłem sobie z, z, z Belgii, tak dokładnie.
Belgii.
Czego używamy? Dużo używamy Belgasolu. To są to elektrolity, które po prostu teraz właśnie jak, jak było bardzo gorąco, no to dużo tego dostawały. Używamy oregano. Też jest bardzo ważne, żeby używać oregano. Mamy tutaj akurat oregano mix z Deverda. Są to też zioła, tutaj też są zioła odflemiające. Także to, gołęb, to gołąbki też dostają nasze. Można zobaczyć, o tak to, tak to wygląda.
Zobaczmy, tak wygląda. Ja powącham.
A to jest sproszkowane, sproszkowane oregano.
Intensywny zapach.
Mamy oregano A C I, które jest też bardzo ważne. To też to, się, to, to dajemy, dajemy na karmę albo do wody. Też taki ma intensywny zapach. Tutaj nasi pielęgniarze używają spirulinę, no to spirulinę nie muszę tutaj reklamować, bo akurat Zbyszek Oleksiak dużo tego używa i po prostu hodowcom po prostu, że tak powiem, mówi, że, że to jest bardzo dobry produkt. Są to naturalne, to, naturalne, naturalne algi morskie sproszkowane. Jest tu w tym bardzo dużo witamin. Można zobaczyć. Jest to, jest to po prostu ciemnozielony kolor i też można zobaczyć, też stosuje się to właśnie, to jest produkt spożywczy dla ludzi.
Ciemnozielony kolor.
To są po prostu naturalne witaminy. Co jeszcze mamy? Z takich preparatów, które używamy, to olejek czosnkowy używamy. Też mamy tutaj bardzo dobry olejek.
Doktora Progampa masz też produkty tam.
Tak, no lecytynę używamy tutaj akurat z siarą. Siarą loty podajemy. Siara wiadomo, czym jest siara, nie będę tu już tutaj się rozwodził. Używamy Koremix. To, to dajemy też na karmę, bo jest do parzenia i na karmę. Akurat dajemy to na karmę, żeby był lepszy chaos, wiązy bardziej, różne kokcydia i inne po prostu robaki, żeby nie, żeby nie miała dostępu do gołębi. No i co jest bardzo ważne, używamy właśnie bardzo dużo probaku, też tysiąc. Też używamy w dużych ilościach, można powiedzieć, że to jest bardzo dobry produkt. Też go podajemy na karmę z Belga Biowitem, z firmy Devert.
Co by jeszcze? Zakwaszacz w proszku, też bardzo ważne. Jest to jest zakwaszacz nie do wody, tylko w proszku.
Co dodaje się tego do karmy?
Tak, tak, to się dodaje do karmy, zakwasza florę bakteryjną gołębi, także po prostu też powoduje, że hamuje to rozwój tych bakterii. Jest to sprawdzony produkt, ja to u siebie stosuję około trzech lat, no i tutaj na gołębniku, na gołębniku stosujemy. Co jeszcze?
I w tej czarnej butel, tej butelce to ciemne tak, co to jest?
E, to jest jodalina. Preparat jodowy.
Czemu nie ma etykiety?
No, akurat to przywiozłem też z Belgii.
Aha.
Po prostu o, można zobaczyć.
Ciemny, taki czarny wręcz.
No, to jest jodalina, którą doda-, podajemy też do wody. Do odkażania jest bardzo dobra. No i wirkon, którym po prostu też odkażamy gołębniki. Także tak to wygląda. Mniej więcej tak używamy produkty. Myślę,
Tutaj, przepraszam, zobaczmy, cały czas rozmawialiśmy z Arturem, a tutaj gołębie cały czas sobie tutaj część siedzi na gołębniku, część krąży. Widzimy, one tutaj nam, że tak powiem, stanowią tło, ich szum, szum skrzydeł, jak lecą.
dokładnie można zobaczyć, jak ładnie latają tutaj.
O, zobaczmy. O. Tak, tutaj mają piękną okolicę, tutaj nie ma praktycznie drzew, niczego.
Gdzieś tam też. Tak, statka, statka latają, gdzieś tam jeszcze jedno statko poleciało. Część sobie wsiadła, także jak, jak koledzy hodowcy widzą, mogą być spokojni o swoje gołębie. Na razie, tak jak mówię, wiadomo, że kilka sztuk odpadło, no bo tego się nie uniknie, ale mniej więcej, jeżeli chodzi o zdrowotność, no to na razie odpukać mamy to opanowane i, i nie mamy jakichś większych problemów z tym.
Dobrze, także na razie koledze podziękujemy. Zobaczmy jeszcze tutaj gołębie, jak sobie one za chwilę wejdą.
Dobry lot.
Będziemy sobie obserwować po prostu ich tutaj wejście po treningu. One po południu będą dzisiaj jeszcze trenowane? Nie. Gdzie będą koszowane na ten lot, o którym wspominałeś.
Nie, nie, już nie. Już, tak, gdzie będą koszowane, tak. Dokładnie tak.
Dobrze, także na razie dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy, dobry lot, no i życzymy sobie powodzenia, żeby nam się tutaj to przedsięwzięcie jak najbardziej udało.
Dobry lot. Udało. Dziękuję, do zobaczenia, dobry lot.
Dobry lot.
Nim tutaj wyjedziemy z Koziegłówek, jeszcze chcę tutaj przedstawić kolegę Grzegorza Molika. On tu stoi po lewej stronie Artura Pawelca, znaczy po lewej mojej, a Artura prawej. I kolega tutaj będzie, nadzoruje niejako i system i po prostu udziela informacji związanych z gołębiami, czy są, czy nie ma. Także gdyby ktoś miał po prostu jakieś zapytania, to zawsze tutaj do kolegi Grzegorza można zadzwonić. Zobaczmy, o jeszcze te gołębie, dasz chętnie popatrzeć, można sfilmować. Proszę Grzegorz, podaj może numer telefonu.
pięćset czternaście trzysta jeden dziewięćset.
Czyli gdyby ktoś miał na przykład na liście, zobaczył gołębie, jakiś by tam się opis mógł nie zgadzać, czy coś, to yy, poprosimy o kontakt właśnie z kolegą Grzegorzem. Tak, Artur?
Tak, tak, dokładnie. Tutaj właśnie, jak tutaj Krzysztof powiedział, chcielibyśmy, żeby koledzy hodowcy, gdyby jakieś tam były wątpliwości co do drużyn, zmiany lub tam innych rzeczy związanych tutaj komputerowych, to właśnie jest błędy, żeby, że są, to po prostu tutaj do Grzegorza bym prosił, żeby koledzy dzwonili, a Grzegorz natychmiast to wszystko pozmienia tak, żeby nie było problemów.
Że jakieś błędy to trzeba wychwycić po prostu. Pokoryguję po prostu.
Tak jest, dokładnie i, i dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękujemy, do zobaczenia już teraz, dobry lot. I widzimy, te gołębie już sobie tutaj wchodzą, o, się gromadzą.
Tak jak koledzy właśnie widzą, gołąbki są nauczone na gwizdek, na gwizdek reagują, ładnie wchodzą, także myślę, że po prostu praca nasza odnosi jakieś tu efekty.
Chodź, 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 chodź.
Jeszcze wiadomo, że kilka gołębi zostanie.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Także widzieliśmy, jak wygląda wejście gołębi tutaj. Praktycznie szybko to trwa. O, tam jeszcze później będą miały niejako sprawdzoną obecność, tak jakby w gołębniku, także zobaczymy. Także o, teraz już możemy spokojnie sobie tutaj zakończyć filmowanie.